Cześć, siemanko, tutaj przewodnik Przemek. Dzisiaj pokażemy Wam wycieczkę, na której zobaczycie wszystkie najważniejsze atrakcje wodne na Zakynthos. Wycieczka Magic Trio. Dzisiaj akurat mamy okazję korzystać z wariantu Super V I P, takiej najbardziej kameralnej grupy do dziesięciu osób i w tym przypadku mamy okazję jeść sobie w takim cudownym miejscu, jakim jest Kampi, gdzie właśnie się znajdujemy, na jednym z najwyższych klifów na wyspie Zakynthos. Zaczynamy od Zatoki Wraku. Błękitne groty, przepiękne miejsca, jeśli chodzi o lazurowe zatoczki, gdzie można sobie wskoczyć do wody i popływać. Mieliśmy okazję też wpływać do jednej z bardzo ciekawych grot. Później przejeżdżamy do Exochory, gdzie zatrzymujemy się pod najstarszym drzewem oliwnym znajdującym się na wyspie, mającym ponad dwa tysiące lat. Jest to nie lada rzecz, ale nie lada rzeczą też są przede wszystkim produkty, które mamy okazję próbować od naszych zaznajomionych Greków właśnie w tamtym miejscu. Genialne lokalne sery, rodzynki, nalewki i inne cuda greckiej kuchni. Później wybieramy się na rejs na żółwie, gdzie między innymi zobaczymy żółwia oczywiście. Żółwiory pokazują nam się całkiem chętnie, mamy z nimi sztosowy układ i następnie będziemy wybierać się do grot przy Półwyspie Keri, a później popłyniemy sobie na skałki Mizithres, jedno z moich ulubionych miejsc na wyspie Zakynthos. Zapraszamy serdecznie!